Co za talent! Co za talent!
Na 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 na.
Co za talent!
Kolejna uczestniczka, Ola Aleksandra. Ola, skąd przyjechałaś?
Z Radomia jestem.
I co zaprezentujesz na naszej scenie?
Zaśpiewam piosenkę z musicalu Metro pod tytułem Szyba.
A od jak dawna śpiewasz?
Od najmłodszych lat, od drugiej klasy podstawówki, jakoś tak.
Długo zastanawiałaś się nad tym, co wybrać, tak żeby naszych jurorów, można tak powiedzieć, udobruchać?
Nie, właśnie nie. Tą piosenkę wybrałam w piątek, bo w piątek się zdecydowałam, że w ogóle chcę wystąpić. No i lubię ją śpiewać, podoba mi się, więc pomyślałam, że będzie okej.
Okej, no to czego ci życzyć?
No chyba powodzenia, no.
I awansu, oczywiście awansu, przedostania się do finału. A więc tego ci życzymy. Tu jest twój numer, więc po prostu teraz możesz do kamery zachęcić naszych widzów, żeby głosowali właśnie na ciebie.
Zachęcam do głosowania na mnie. Mam nadzieję, że wszystkim się spodoba to, jak zaśpiewam. No i to tyle.
Możecie wysyłać SMS-y pod numer 72 48. Co za talent, kropka, numer uczestniczki, czy też uczestnika, który wam się najbardziej spodobał.
Dzień dobry.
Ola.
Ola?
Dzień dobry, tak?
Olu, witamy.
Ola czy Aleksandra lubisz?
Aleksandra.
Dobrze.
Okej, Aleksandra.
Aleksandro, zaśpiewasz, zatańczysz, zagrasz?
Zaśpiewam piosenkę z musicalu Metro pod tytułem Szyba.
Dobrze. Pięknie, pięknie.
O, kocham Metro.
Czekamy, słuchamy. Powodzenia.
Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy, że imię jakieś masz. Nie próbuj opowiadać i mówić im o sobie, bo zamiast ciebie oni widzą twarz. Myślałam wtedy, że nie ma na co czekać. Czas szybko mija, a życie jedno jest. To nie był łatwy gest, mówili, że uciekam. Z biletem w dłoni w jedną stronę rejs. Co dzień ta sama zabawa się zaczyna i przypomina dziecinne twoje sny.
Chcesz rozbić taflę szkła.
Przecudownie. Piękne górki, takie kojące. A powiedz mi, o czym jest ten utwór?
Moim zdaniem, w mojej interpretacji, ten utwór jest po prostu o życiu, tak? Że jest szyba, to jest jakaś przeszkoda, którą napotykamy w życiu i musimy sobie z nią poradzić, musimy ją rozbić.
Pięknie, dziękuję. Tyle chciałam wiedzieć.
No to
Jestem na tak, to
Dziękuję.
Ale magicznie.
moja wypowiedź.
Tak, no to rozbiłaś, jestem na tak.
Dziękuję.
Tak, ja też magicznie na tak.
Tak? No to 3 razy masz.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jedziesz dalej.
Do
Przechodzisz do
Do zobaczenia.
widzenia.
półfinału. Wielkie brawa.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Ola, jesteś? Jesteś, zapraszam, zapraszam, chodź do nas, powiedz nam, czy udało się twoim śpiewem i twoim wyborem rozkruszyć te skamieniałe serca naszych jurorów?
Tak, udało się. 3 razy na tak dostałam, więc jestem zadowolona.
Ze swojego wykonania też jesteś zadowolona?
Tak, myślę, że było dobrze.
No to rewelacyjnie. Słuchaj, nie zatrzymuję cię, bo wiem, że musisz dużo teraz ćwiczyć przed finałem. <laughs> Trzymaj się, do zobaczenia.
Dziękuję.
A wy możecie głosować. Jeżeli spodobał wam się właśnie ten utwór, ten występ, to wysyłajcie SMS-y 7248 o treści co za talent. Kropka i tutaj numer uczestnika, który najbardziej wam się podoba.
Co za talent! Co za talent!
Na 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 na.